Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie pokażę Wam samochód za 2,5 tysiąca złotych z najtańszego polskiego autohandlu z okolic Gdyni. Samochód znaleziony na jednym z ogłoszeń internetowych, na jednym z portali takich, gdzie po prostu sprzedaje się samochody. Samochód jest właśnie z jednego z autohandli z okolic Gdyni, gdzie handluje właśnie takimi samochodami Kuba i Kordian. Serdecznie ich pozdrawiam. Jaki to jest autohandel, nie będę mówił, bo po prostu to nie jest jakaś reklama jakiegoś autohandlu. Po prostu był normalny zakup. Co przykuło moją uwagę? Przede wszystkim przebieg, rok produkcji, no i wiadomo, cena. Słuchajcie, samochód z 2001 roku, 21 lat, za 2,5 tysiąca złotych z przebiegiem 80 tysięcy? Ktoś powie, super okazja. No, a ktoś inny powie, to jest śmierdząca okazja. To jest niemożliwe, żeby 21-letni samochód miał 80 tysięcy przebiegu. Absolutnie. Największym plusem moim zdaniem w tym samochodzie to, że jest hak. Bo zamocowanie haka to jest koszt około 500 zł. Ja już nie mówię, że pojedziecie do jakiejś firmy, że wam to zamocują, ale nawet samemu, żeby zamocować hak, 350 do 500 zł trzeba dać. Tu hak jest. Jest hak, jest gniazdko, więc ktoś powie, po co komu hak w takim małym samochodzie? Przecież to jakaś bzdura. To nie jest bzdura, bo można na przykład zamocować tutaj stojak na dwa rowery i sobie po prostu z dwoma rowerami gdzieś pojechać na jakąś wycieczkę gdzieś dalej i po prostu sobie pojeździć. Więc moim zdaniem jest to super, ale na co od razu zwróciłem uwagę, zobaczcie, w jakim stanie jest ten hak. Gruba rdza. Kurczę, czy to jest fabryczny hak? Nie, słuchajcie, ten hak w dowód jest wbity w 2019 roku. Czyli 3 lata temu wbity hak, a zobaczcie, jaki stan jego jest. Nie wiem, czy to był jakiś używany hak zamocowany do tego samochodu, czy po prostu teraz producenci tak malują te haki, że po krótkim czasie wygląda on tak, jak wygląda. O, tutaj mamy hak, a jak jest hak, to jest i tylnia belka zamocowana. I powiem wam, że mimo tego, że ten hak i zarazem ta tylnia belka razem z hakiem, to było zamocowane w 2019 roku, ale jest naprawdę fest skorodowałe. Myślę, że to po prostu ten hak gdzieś był pozyskany z jakiegoś skupu złomu i dlatego taki stan tego jest. No bo zobaczcie, tutaj rdza płatami odpada farba ta.
<laughs> Widzicie? Wiadomo, to nie przerdzewieje, bo to jest belka, nie? To jest belka, ale ohydnie to wygląda, jeżeli patrzymy tak od spodu wizualnie. Więc ta belka jest do przemalowania. Zobaczcie tu, jak rdza odpada. To jest ta farba, co była podkładowa jakaś chyba. Jak widać, zrobiła się zima i niestety wszystkie prace przy samochodzie stanęły. <laughs> No bo jest mróz. Jest mróz, jest śnieg, około -5 i marznie. No i nie da to się nic zbytnio pogrzebać. Chciałbym jeszcze tutaj z tyłu ten hak zdemontować, zeszlifować, pomalować podkładową farbą, a następnie na kolor, na czarny. Oczywiście będę to robił w garażu, no bo na zewnątrz to się nie da. To jest wszystko, no, tragedia. Tak samo tutaj hak, taki fabryczny, holowniczy. To też by trzeba było zeszlifować, no ale niestety trzeba poczekać, aż się trochę cieplej zrobi, bo to niestety <laughs> nie zabiorę sobie do piwnicy, ani do domu do pomalowania. Więc no tak to wygląda. Jeszcze z przodu. I jeszcze z przodu ten hak, no trochę tu się rdzy pojawiło z tej strony i z tej, więc to też jest do oczyszczenia z rdzy i do przemalowania ładnie na czarno. Dobra, podłożyłem papierową torbę i odrdzewiaczem tutaj ładnie pryskam. Trzeba te śruby pordzewiałe odrdzewiaczem. Niech on wejdzie w reakcję z tą rdzą. Próbowałem już, ani drgnie. Klucz nasadowy 24 na to. No powiem wam, że ktoś nie dbał, <laughs> bo to regularnie trzeba przecież odkręcać, przesmarować, a to po prostu tak zardzewiało. Wygląda to jak z jakiegoś okrętu, który gdzieś zatonął na morzu. Tak wygląda hak przed malowaniem. Już jest oczywiście wstępnie ta rdza oczyszczona, odtłuszczone. I za chwileczkę pomaluję tą farbą i zobaczymy, jaki będzie efekt po malowaniu. Tu oczywiście trzeba zabezpieczyć, żeby nie upaprać zderzaka, ale bynajmniej tak to wygląda przed malowaniem. No dobra, zaczynam malować. W zasadzie powinno się zaczynać zawsze tutaj od tych dolnych powierzchni, potem do góry. Tak zawsze malujemy, żeby przy kolejnym malowaniu się nie grajdać. Więc najpierw by trzeba było tu wszystko to pomalować, a później do końca tą łepek i kulkę.
Wiadomo, pierwsze krycie to farba jest bardzo rzadka. Powiem wam, że nie wiem dlaczego, że jest nowa. No tamtą, co ja miałem, to ona była gęsta, nie wiem, dlatego, że była stara. To jest bardzo rzadka, no powiem, no spodziewałem się, że będzie bardziej gęsta. Dobra, będę malował dalej i później pokażę wam efekt końcowy. A teraz wam pokażę, jak malowanie haka wyszło już na gotowo, jak już farba wyschła przy dziennym świetle, jak to wygląda. Powiem, że wygląda całkiem nieźle. Farba miał być pół połysk, no ale jest ładny połysk, ładnie się świeci. Tak to wyszło. Jak na taką mocną rdzę, wyżery takie w tym metalu, więc całkiem nieźle wyszło. Wiadomo, idealnej, gładkiej powierzchni nie będzie, ale powiem wam, że farba niezła. Bardzo szybko schnie, w sumie po 15 minutach już od pomalowania. To są dwie warstwy. 15 minut już było suche i nałożyłem kolejną warstwę. Jeżeli chodzi o gniazdko tutaj, jest też pomalowane, ale takim specjalnym czarnidłem do zderzaków. Ten plastik jest ładnie odświeżony, więc wygląda tak, jak wygląda. Całkiem nieźle. Tam oczywiście od spodu tu też jest pomalowane, nie wiem, czy to będzie widać. No, najgorzej wypadała ta belka tylnia z hakiem, ale no już jest ok.